Gdy Jezus zszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy. A oto podszedł trędowaty i upadł przed nim, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Jezus powiedział do niego: Uważaj, nie mów o tym nikomu, ale idź pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Moi kochani, Pan Jezus uzdrowił człowieka trędowatego. Teraz ludzie, widząc taką sytuację, oddawali cześć Jezusowi. Tutaj jest cytat z Ewangelii Mateusza, ale na przykład u Marka czy u Łukasza jest mowa dalej, że mnóstwo ludzi usłyszało o tym, bo mimo tego zakazu, który Pan Jezus powiedział do tego chorego uzdrowionego, on go nie zachował. I mnóstwo ludzi czciło i mówiło, jak wspaniale Jezus postąpił. Co więcej, w dialogu ten chory mówi: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Czyli jeśli ty chcesz, możesz podjąć działanie takie, aby mnie oczyścić. Jezus nie wypiera się tego, mówi tak, chcę, bądź oczyszczony. Natomiast mówi, nie rozgłaszaj tego, ponieważ ludzie nie będą wiedzieli, komu naprawdę oddać chwałę, ale złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Czyli złóż ofiarę, która pokazuje, że tym, który uzdrawia, jest Bóg. Czyli Pan Jezus przez to zobowiązanie do milczenia, czyli żeby nie strzępić języka, nie rozgłaszać próżnej chwały, mówi do niego, aby złożył ofiarę, bo to ukierunkuje uwagę ludzi na to, aby rzeczywiście Bogu oddawać chwałę. To jest bardzo ważne, żebyśmy ten wzór dobrze zrozumieli. Mianowicie, kiedy wypełniamy wolę Bożą, kiedy mówimy Bogu chcę i czynię to, co się Tobie podoba, to chwała należy się Bogu. Skutki naszego działania mogą być przeogromne, mogą być gigantyczne, ale to dlatego, że jeżeli wypełniamy wolę Bożą, to robimy, to Bóg te owoce mnoży, Bóg te owoce rozsławia na całą ziemię. I oczywiście wszyscy tego chcemy. Dlatego tak bądźmy zjednoczeni z Chrystusem, aby każde nasze słowo i każde nasze działanie było świadectwem Chrystusowi, który działa z wielką mocą. Nawet przez samą śmierć, jak to widzimy u męczenników. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.